Jeżeli zagadasz do kobiety na żywo, do czego serdecznie Ciebie zachęcam, nie pytaj jej od razu o numer. Ona Cię nie zna, nie wie nic na Twój temat, nie wie nic na temat tego, czy macie dobry vibe, a Ty już pytasz ją o numer. To jest zbyt duża presja na za wczesnym etapie rozmowy. Kobieta w większości przypadków tego numeru Tobie nie da, albo da Ci zły numer, albo poda Ci numer, a później nie odbierze. Zbuduj trochę w tej rozmowie, porozmawiaj z nią przez chwilę i jeżeli będzie dobry vibe, zaproponuj jej spotkanie, a wówczas wymiana numerów jest niczym innym jak efektem ubocznym dobrej interakcji między Wami. A jeżeli Ty będziesz pytał ją o numer po dziesięciu sekundach rozmowy, to będzie po prostu sztuczne, mechaniczne i kobieta tego numeru Tobie nie da. A jeżeli chcesz nauczyć się zagadywać do kobiet, rozmawiać z kobietami na żywo, wejdź na moją stronę droga lepszego mężczyzny kropka p l, kliknij w dowolną wersję kursu, obejrzyj materiał, który jest tam zamieszczony, a tam opowiem Tobie więcej.